Na planszy mamy pewne deklaracje co do tego, co się ma wydarzyć. To wspólna praca i pani Edyty, i zarządu, i także innych jednostek czy wydziałów w ramach urzędu, bo proces inwestycyjny jakby wymaga wielu, wielu kwestii.
Ogromny teren do zainwestowania z infrastrukturą jest na pewno największym potencjałem inwestycyjnym miasta Bydgoszczy. Inwestycje, o których za chwilę Państwo usłyszycie, wskazują na to, że Bydgoszcz będzie rosła w siłę, jeżeli chodzi o inwestorów.
Jest to spółka, która została powołana do sprzedaży i dzierżawy terenów inwestycyjnych, a jej celem jest przygotowanie tych terenów w taki sposób, aby efektywnie konkurować na rynku nieruchomości komercyjnych. Prace nad rozbudową infrastruktury dobiegają już końca. Po uzbrojeniu w drogi i w sieci, w zasadzie przede wszystkim w drogi, teren parku będzie terenem otwartym. Z Zarządem Dróg Miejskich prowadzone są prace, które mają zakończyć się skomunikowaniem parku autobusem miejskim od 1 stycznia 2012. Jednym z istotnych elementów dla inwestorów jest bliskość do portu lotniczego. Z parku jest bardzo blisko i tak naprawdę w niecałe 10 minut da się dojechać do lotniska. Dzięki temu, że skomunikowaliśmy się bezpośrednio z drogą numer 10, jesteśmy skomunikowani w tej chwili we wszystkich kierunkach i to bez konieczności przejeżdżania przez miasto. I mamy kompleksowo uzbrojone tereny. Są to tereny, które są skomunikowane intermodalnie, czyli dostęp do nich jest i po drodze asfaltowej, i koleją, i transportem lotniczym, i w przyszłości, tak jak zakładam, również transport wodny wchodzi, rzeczny wchodzi w rachubę. Pracowników potencjalnych, którzy mogliby pracować w parku, jest ponad 90 tysięcy. W tych 90 tysiącach znajduje się również duża liczba inżynierów, specjalistów. Dzięki tym inwestycjom zakończonym które będą zakończone w 2012 roku, zwiększy się ponad trzykrotnie powierzchnia wszystkich obiektów leżących na terenie parku. I w samym 2012 roku wartość nakładów inwestycyjnych na inwestycje, które zakończą się w 2012 roku, przekroczyła kwotę 300 milionów.